Halo, halo, witam was w kolejnym odcineczku z Hurtworlda. Ze mną jest Staszek.
Siema.
Tak, i lecimy. Jak widzicie, HW69 na propsie.
Po to.
O, idziemy zobaczyć. No nie, tam pewnie nic nie ma. To tylko skrzyneczka pewnie, nie?
Ale tą bazę widzisz tam?
Tam, tak, widzę tam. O, totem. Bierzemy sobie autorkę, znaczy odrodzenie tu?
Można.
Lepiej, żeby stąd biegać niż z respa. Coś tu mają? Ach, kurwa, nie idzie skakać. No co jest?
Nie chcesz domku wziąć sobie.
Budujemy? <laughs> Nie, no kucka chyba nie będziemy chodzić takie murzyny. Co tam mają?
<laughs>
Dobra, idziemy sobie własną willę wybudować.
Masz młotek? Byśmy to rozebrali.
Kit buduj by trzeba było wpisać. Masz miejsce na kit buduj? A czekaj, ja też wpiszę. No chuj, nie dostaję młotka z tego. Samemu trzeba zrobić.
Zależy komuś chce się tutaj coś budować.
No to grałem ekipę pewnie, nie? My tylko w dwóch jesteśmy, a tu pewnie grałem po 50 osób. A, wiesz, jakie tu są te... No, a co oni tu w ogóle wybudowali? Do chuja po chuj takie coś. Tak zostałem wypikania, bo to jakaś lepsza ekipa, więcej osób z 10. Bo jest
Tam też jakaś baza jest.
No, taka w tym... Na przykład mi samemu by się tego nie chciało budować. Ni chuja.
No, szkoda czasu. Ja bym
Pewnie mają jakichś budowniczych w teamie, nie? Jedni dropią, jedni zbierają C4 na deto, deto na C4, jedni budują.
No tak. Tu też totem w krzoku.
Coś było pikane. Tu też bierzesz odro? <laughs>
Mhm.
Tak, bierzemy tu.
No.
Dobra. Tak się będziemy przynosić. Wiesz, szczerze, tak jakby byśmy się najedli i poszli na pustynię, to byśmy przeżyli na tym. Byśmy to dali radę. A nie, mi się wydaje, że tu zostaniemy. Sobie trochę podropimy i zaraz wybudujemy bazę. Jakby jakiś typek był, to fajnie by było, bo... Sobie zaraz wyjaśnię. Rola mogę wpisać dopiero później. No co jest, kurwa? Wyjaśnienie.
Dobra. To lecimy w stronę Hanksów, czy jak to robimy?
Nie wiem, ja lecę teraz w tamtą drugą stronę ulicy. Też jakaś baza jest.
Widzę cię właśnie.
Ty wiesz, gdzie możemy się wybudować?
Gdzie?
No tam, gdzie budowaliśmy ostatnio.
Aha, czyli... Tak, dobra, możemy tam się iść wybudować. Idziemy zobaczyć?
Mhm.
Tylko ciuszki, nie?
A, tu też. Piec hutniczy, wszystko.
Ciuszki i się nażreć. Ej, są kaktusy.
O, węgiel się przyda, bo nie mam.
Ta. Tu się przyda. A tu ta baza jest zrajdowana? Nie, nie? To obok? Nie.
Nie.
Pietniczy to ja mam z rola. <laughs> Dostałem. A zaraz polecimy, to musimy i tak w drugą stronę chyba się cofnąć. Kurwa, jakieś mini lagi są na tym serwie, bo trochę zbugowane jest to bicie. Trochę tak.
A tu na tym biomie będzie ta miejscówka?
Nie, to musimy lecieć tam jak na ten. A nie, dobrze, na pustynię, dobrze, chyba tak bokiem musimy pobiec.
No tak, ale... No tak, tylko mi chodzi o to, że... Że tam to jest inna mapa, nie?
Nie no, chyba jest, mi się wydaje, że jest. Możemy iść zobaczyć nawet. Może oni po prostu dodali tą skałę, chuj wie. Serio nie wiem.
Mi się wydaje, że dodali ją.
No tam to spoko miejscowo było.
Jakby była w grze, to mi się wydaje, że więcej osób by ją znało.
No pewnie baza, żeby tam była jakaś. Się nażre, żeby kuźwa te... <clears throat> Nie pizgało mi nic. Ile teraz bany chłopa zrobię, że ci girę połamała?
Teraz?
Nie no, przedtem.
Nie wiem, tak sobie po prostu skakałem w miejscu.
No ja widzisz, zrobiłem 3 razy bany chłopa, nawet się przyniosłem i nie zginąłem, i nie zebrał mi ten. To co, lecimy na czerwone? Na raz?
Tylko to jest daleko, nie?
No trochę w chuj daleko jest.
Ja się popizgał nauki na Bambiku.
No to musimy jechać, lecimy w lewo. No, tam. Może pewnie będą biegać na tych hanksach na 100%, kurde. <clears throat> Dopiero o, już wam mówię, bo ten odcinek wejdzie, nie wiem czy jutro, czy pojutrze. W piątek ja ci mówiłem, że jest odcinek, no w piątek, odcinek, co ja pierdolę. Jest ten serwer, co będziemy grać. Lucky Hurt, będziesz mógł grać? Będziesz mógł, nie?
No tak?
No w piątek.
No zobaczymy.
Jeszcze ci powiem o której godzinie, bo nie jestem pewien, nie pamiętam.
Rangi nam załatwię, wszystko nam załatwiam. I ekipa się nie chce tam z nami grać, to będziemy sami piskać, tak kiedyś. Staszek dostanie, będzie miał kompa lepszego, to będzie nagrywał huta. Wtedy ten, ci mogę załatwić, żeby ktoś ci baner zrobił, jak chcesz. I awatar.
Zobaczymy.
Dobrze, tu jesteśmy już koło lasku, więc to zajebiście. Tak, jesteśmy koło Forestu. I właśnie to tam gdzieś powinno być, ej. Biegniemy zobaczyć? Chodź tu, chodź do mnie.
Gdzie?
Tam. To powinno gdzieś tu z brzegu być, nie? Bo to jest już brzeg pustynny. Idziemy zobaczyć?
Prze.
Nażarłeś się do pełna, żeby nie zdechnąć zimna?
Mhm.
Dobra. Jak coś, to ognisko się zrobi. Ciekawe, jestem bardzo ciekawy, czy to dodali, czy to będzie. Ale to gliny. Chyba trzeba spizgać glinę. Idziemy spizgać w dwóch szybko?
Ja dziki popizgam.
<laughs> Pierwszy. Jeszcze zbiję ten węgiel. Dobra, to popizgaj, bo się przydają te wszystkie rzeczy. Do tego. Kurwa, ten kilo w 3 dni bije, do chuja pana.
To jest chata.
Co? Gdzie jest chata?
Tutaj. Tu są chaty tej, pata.
Idę zobaczyć, to się zbiję.
I dzik mnie pizga, dzik mnie pizga.
Jedną glinę jeszcze zbiję. Trochę to zajmie, ale zbiję.
Kurwa, zdechnę zaraz. Z fartem.
No kurwa, co za lag. Jak mnie cofło od tej gliny. A masakra. Ej, patrz to! Patrz to, starzego miejscówę znalazłem.
Gdzie ty jesteś?
Biegnę do ciebie. Jestem na górce. Gdzie te dziki pizgałeś? Jestem tu, gdzie te dziki pizgałeś. O, o.
Aha.
Taka ten, nie wiem, czy to jest w grze dodane, bo patrz, tutaj do góry, tu jest dno, tu są domki, tak jak mówiłeś. A tu taka jest jakby wejście do skały, patrz. Tu. Tak byś tu coś wcisnął. Widziałeś? A tu na dół też jest zejście, widziałeś to?
No.
Tej, dobra.
A po to jaka baza to jest, tutaj jest coś, nie?
No.
Ale patrz tu dopiero to co będzie.
I ja.
Ale się bawię. Te budowania, masakra.
No, pojebanie.
Ja tak na Jano się tylko budowałem, więc <laughs> już nieraz to było w życiu wtedy, co graliśmy. Dobra, my polecimy na Hanksy, nie? Pójdziemy w stronę Hanksów, tam gdzieś pizgniemy bazę, bo tu widocznie wszystko nam pozajmowali. To zaraz zrobię cięcie i będziemy się... Pyk, magiczne przejście. Pod Hanksami się będziemy widzieć. No, trochę nam to zajmie. Zaraz noc będzie. Dobra, widzowie.
Chyba to są normalnie nocki.
Chyba tak. Już nawet nie pamiętam, widzisz, zapomniałem. Dobra, małe cięcie, widzowie. Widzimy się na Hanksach. Jest bitka. Dostał? Aha, dzik jebany. No weź mi te dziki! Nie do mnie, to ja tam temu spierdala.
Który to ty?
Dostał. Weź mi te dziki, kurwa macie chuja.
Ale mi zimno jest, kurwa.
Mi też. Co jest? Do chuja, co to za dzikarnia na mną, Staszek?
Nie no, muszę sobie zrobić ciuchy, bo ginę.
Weź nie pytaj. Jezu, łuk mi się zbugował, widzowie. Masakra, weź mi te dziki. Dobra, załatwiłem go.
O kurwa, masz skóry?
O kurwa! Staszek, miejsca nie mam.
Mam skóry? Weź ognisko rozpal tu.
Już idę. A on tu nie przybiegnie? Zbieraj te skóry, bo tu jest pełno tego.
Masz miejsce?
Chodź, chodź. Tam coś tam zostawiłem, nie wiem co nawet. Tu czy w górach budujemy?
Kurwa, tutaj chcę Masz skóry ile?
17.
Chuj.
Szybko, ognisko.
No, stawiaj. Ja idę dziki napierdalać.
Dobra. Dobra.
Mi się Bóg zbugował, jak się z nim pizgaliśmy.
<laughs> Dobra, małe.
Bo miałem jakby... Jak patrzyłem normalnie, to miałem tak, jakbym miał z drugiej osoby i te strzały leciały, kurwa, chuj wie gdzie.
No to wiem, o co chodzi, wiem. Dobra, małe cięcie, widzowie. Dobra, widzowie, my na Hanksach.
Z pompą spierdalam.
Dobra, spierdalamy.
<laughs> Ole kurwa heada dostał!
U.
O kurwa, aż się nagrało, dobrze przycisk nacisnąłem. Szybko zbieramy to.
Co miał?
Nie. Myślałem, że pompa. Ciuszek lepszy. Jedzenie. Batona. Naboje nie potrzebujemy do pompy, nie? Na razie.
No chyba nie.
O kurwa, sorry widzowie, że się tak wydarłem. Mówię, kliknę nagrywanie, bo Staszek mówi, że typ, nie? Ale wyrwał boję, a wiesz, ja strzeliłem bułę, nie? I zacząłem spierdalać. A gościu XD na czacie napisał. Wory ty pobiegłeś, kurwa, nie zostawiam mnie samego.
Tutaj latam po ten krzemień, latam jak pojebany.
No to pobiegłeś ten, pobiegłeś z powrotem na tego.
Bo nie ma. Tu jestem, kurwa, nie widzisz mnie.
Czekaj, bo... O, dobra. Ślepota, welcome. Wiesz, korona mi oczy zjadła już. No chodź, to może się ten wybudujemy wreszcie, bo jakby to stracimy.
Spoko.
Ile napisała? 400 metrów?
77.
Aha, dobra, to on miał jakiś nick taki, kurwa, co mi się zlało. Wyrwał banie, a ja... Dzięki, telefon. A ja mówię, dobra, spierdalamy. Strzeliłem ostatniego strzała i dostał ryj w tym czasie. Timing podskoczył w tym momencie, jak leciała. Dzięki, nie ma za... Nie, no dzięki. Pół HP mi zajebał za jednego strzała i chuj, nie. Nie, nie zabiję mi. Będziemy się budować. Chcesz głowę dostać jak ten typ?
Tam, wstawaj, zrałeś się.
Już jest na odcinek. Głowa, magiczna główka. Tak, ty żeś zajebał wtedy, ty, tylko żeśmy nie nagrali tego, ale Staszek to było dobre, co wtedy odjebał. Ja tu se co mu robiłem wtedy? Ciuchy nam robiłem, coś tam robiłem w Workbenchu. Typ mówi, Staszek mówi typ. Ja się odwracam, zrobiłem unik, Staszek z temu gościowi głowę szczelił w tym czasie. Bo, o! Gościu tu gdzieś baza.
Pa. Pa, tam jakiś gościu na ulicy w czerwonej kurtce.
He, z pompą. Z pompą jest.
Tutaj skrzynki.
Ta dobra, chodź, spierdalamy.
Tu. Gdzie?
Się budować.
Tutaj skrzynki są świeże.
Ta, idziemy zobaczyć. Dobra, 14 minut na oko odcinka, a tu takie rzeczy.
Ty, bluza jest do ciebie. Weź sobie bluzę.
O kurde, owrąga weź sobie. Dobra, biorę. O, 7 tego biorę.
Dobra, chodź tu, nie?
Świeżo zrajdowana, kurde.
Pobiegniemy pod górkę.
Kurde, widzowie. Sorry za to się, ale to wydarcie się, kurwa. Sam był w szoku, jakbyś sobie taką głowę. Ja myślałem, że kurwa nie, nic nie zrobię.
Co, tutaj?
Stara miejscówka.
Na dwa totemy, nie?
Czy tutaj do góry pójdziemy?
Możemy zobaczyć, chodź. Mamy chwilę czasu, można się przejrzeć.
To chodź tu na górze buduj, chuj. Tu jest jakiś totem w ogóle.
Dobra. He, faktycznie. A tu coś jest też. Kto go zbije? Tu coś jest. Ej, tu jest takie, tu niby takie bazy budują, nie? Tu, w tym. Co tu ktoś chce, kurwa, coś zabudował? Tutaj budują bazy, nie? Słyszę, wziąłeś? Tu. Totem wkładają i...
No.
Co, tu budujemy?
Możemy. Tylko tu jest totem zajęty. Nie wiem, kto tu coś próbował.
Aha, jest, no. Gdzieś. Dobra, to chuj, trzeba znaleźć inną miejscówkę. Chyba że bardziej w lewo biegniemy. Tam.
Tam?
No. O, typ na hangarach, widzisz z daleka?
Mhm. Nie strzelaj.
Nie, nie, tylko sobie namierzyłem, żeby zobaczyć go z bliżej. Tu nic nie ma. Tu coś jest, tu to owrąg.
Tu. Bo tu jakoś...
Tu jeszcze jest, kurwa, kolejna baza. A tu co jest? To chuj, nie? Tu?
Tu możemy się wybudować, nie?
Kurwa, weź. Tu baza jest po lewej jakaś.
Wyjebana?
Nie wiem, będziemy zobaczyć. Tylko nie wiem, czy wejdziemy.
Nie, nieautoryzowany. Chuj, będziemy mieli sąsiada najwyżej, będziemy go wkurwiać.
Dobra, to chodź tu. Zaczniemy budować. Dałbyś kit, buduj mi?
Pa, dwóch chłopa na dole.
He.
Pizgają się. Chuj, dobra, budujemy się i zaraz lecimy się napierdalać.
Ta. Kurwa, to niski beton stawiłem.
Dobra, masz kit, buduj. Cyk, cyk, cyk.
To ty masz tak. Cyk, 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 bo miejsca nie mam.
Dobra.
Dobra. Workbench muszę postawić, bo mi zabrakło betonu. Patrz, szybkie budowanko i zaraz napierdalanko.
Gościu tam biegnie jakiś, kurwa.
Do nas?
Nie, chyba.
Chyba nie. Dobra. Dokończę ten betony.
No weź tu drzwi zajeb, kurwa. I później co, zabudujemy tutaj i tam będzie można maszynkę postawić jakąś.
Ta, będzie można, to co zabudujemy. Chodź do środka, to tam postawię. Ty pizgasz coś?
Nie.
To chodź tu szybko.
To mnie wpuść.
Jest otwarte. No.
Kurwa, weź ten beton postaw, bo nie chce mi się męczyć cały czas.
O kurwa, jaki lag. Dobra. Ustawię drogę.
Weź tu ten beton postaw, żebym się nie męczyć, kurwa.
No zaraz, zaraz cyknę go, tylko tu zabuduję totem, wiesz? Szybko. Cyk. Aż podwójne ściany walniemy. Cyk, cyk, cyk. Ale lagi. Jeszcze nie to klikłem. <clears throat> Cyk.
Dobra. Postaw skrzynkę. Nie mamy skrzynek, nie?
Nie, trzeba zrobić, no.
Trzeba zrobić.
Piec hutniczy mogę postawić.
To postaw, a ja zrobię te koszyki.
Tego ogniska mogę postawić tu. <clears throat> Totem mamy. Jest w takim fajnym miejscu, żeby ten miejsce potem się rozbuduje.
Oh yeah, that was good.
Dobra, odwrócimy się. Aż normalnie ci ten beton za chwilę postawiam. Tylko sobie stworzę materiały jeszcze. Zaraz zakończymy odcineczek, bo chyba wystarczająco. Nagramy coś jeszcze, jak będziemy się działo, coś fajnego. Jakaś bitka, coś.
No.
Tamte, to było coś pięknego to było. Tu mam zrobić wyjście na dwór?
Możesz.
Nie mieli czystego wejścia do bazy.
Się mogli ten beton tu postawię. Betonik, cyk, cyk. Niewystarczająco materiałów. Dechy. Dobra. Dobra, elegancko.
Gdzieś kurwa strzały odłożyłem, nie wiem gdzie teraz. Tu, tutaj, dobra. Nic, idę się napierdalać.
Dobra. Cześć na Hanksy i te. A, Homa se tu ustawię jeszcze przed tym.
Do chuja, zapomniałem. Tak, pewnie zaraz się wyjebie.
Dobra, widzowie. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subika, zostawcie komentarz, wpadajcie.
Biegnę za gościem.
Tak?
Mhm.
Dobra, zaraz idę do ciebie. Zostawcie komentarz i do następnego odcinka z Hurtworlda. Cześć, cześć.